Sensowne klepanie ćwiczenia, które wygląda w ten sposób. Cat-Cow. Ćwiczenie często wykorzystywane w rehabilitacji po urazach kręgosłupa. My sobie dzisiaj zrobimy je w pełni świadomie, kinestetycznie. Brzmi poważnie, doktor Wojciech zaprasza na ćwiczonko. Dużo się może zmienić, bo na pewno często widziałeś takie bezsensowne klepanie ćwiczenia, które wygląda w ten sposób. My za to dzisiaj rozbijemy sobie to ćwiczenie na atomy i segment po segmencie będziemy sobie przepracowywać wszystkie odcinki naszego kręgosłupa. Zainteresowany? Zaobserwuj profil i jedziemy.
Całość dzielimy sobie na trzy części. Najpierw odcinek szyjny, teraz odcinek piersiowy. Odklejamy łopatki i przyklejamy łopatki. Odklejamy, przyklejamy. Kolejny jest odcinek krzyżowy. Zwijamy miednicę i podwijamy. Teraz naszym zadaniem będzie połączenie wszystkich trzech ruchów w jednym, czyli mamy krzyżowy, wracam sobie piersiowy, szyjny. Szyjny analogicznie, piersiowy, krzyżowy, podwijam miednicę, odwijam, piersiowy, szyjny. Łączymy sobie w jedną całość i mamy jeden ruch.
Do tego ćwiczenia fajnie w komplecie jest wykonać wszelkiego rodzaju rotacje. Wtedy mamy fajny komplecik na zmobilizowanie naszego kręgosłupa we wszystkich odcinkach. Dzięki temu my będziemy funkcjonować dłużej w zdrowiu i bez bólu. Polecam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdro!